Dzień dobry, sobota 24 kwietnia, minęła godzina 14. Konrado Moreno. Zapraszam do studia Lotto. W kwietniu do szczęśliwych zwycięzców w Lotto dołączył gracz, który trafił szóstkę w wysokości ponad 13 milionów złotych. Szczęśliwy zwycięzca zagrał w Płocku i sam wytypował swoje szczęśliwe liczby. Serdecznie gratuluję tak wysokiej wygranej, a Państwa zachęcam do dalszej gry, bo kolejne losowanie Lotto już dziś wieczorem. Zagrać można w punktach Lotto i na lotto.pl. A już teraz zapraszam na losowania Multi Multi i Kaskady. Po nich podam wynik losowania Super Szanse. Zaczynamy od Multi Multi, w którym można wygrać aż 25 milionów złotych. Aby wygrać taką sumę, trzeba wytypować 10 liczb, zaznaczyć opcję plus i dziesięciokrotnie zwiększyć stawkę. Zapraszam do gry. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Wylosowane zostały liczby 12, 9, 73, 67, 60, 76, 77, 36, 1, 37, 55, 5, 13, 25, 54, 22, 62, 63, 19, 78. Liczba 78 jest plusem. Wieczorem w studiu Lotto odbędzie się losowanie Lotto. Jego zwycięzca ma szansę wygrać nawet 9 milionów złotych. Zachęcam też do gry o milion złotych w Lotto Plus. Wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu Lotto. Powodzenia. Przed nami kolejne losowanie. Czas na kaskadę z szansą na zdobycie 250 tysięcy złotych. Los kosztuje tylko 2 złote i daje dwie szanse na zdobycie wygranej. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 14, 12, 6, 2, 23, 13, 17, 24, 15, 4, 9, 22. W najbliższym losowaniu Eurojackpot w piątek, 30 kwietnia, do wygrania będzie 155 milionów złotych. O te miliony mogą Państwo zagrać systemem. Więcej informacji o tym sposobie gry znajdą Państwo na stronie lotto.pl. A w zdrapkach codziennie padają wygrane. Wydrapcie sobie Państwo dodatkową pensję w zdrapkach w Ekstra Pensji. Do zdobycia jest 7 głównych wygranych po 208 tysięcy złotych. Gracz otrzymuje 100 tysięcy złotych od razu oraz będzie otrzymywał 3 tysiące złotych co miesiąc przez 3 lata. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 23 miliony 800 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie www.lotto.pl. Za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer w Superszansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi, Multi oraz Kaskady. Na początek Multi, Multi. 12, 9, 73, 67, 60, 76, 77, 36, 1, 37, 55, 5, 13, 25, 54, 22, 62, 63, 19, 78. Liczba 78 jest plusem. W kaskadzie do wygrania było ćwierć miliona złotych. Żeby zdobyć tę wygraną, trzeba było mieć szczęście do takich 12 liczb. 14, 12, 6, 2, 23, 13, 17, 24, 15, 4, 9, 22. W superszansie trafienie całego siedmiocyfrowego numeru daje aż 2 miliony złotych. Warto spróbować szczęścia i grając w jedną z gier Lotto aktywować numer superszansy. Koszt aktywacji to tylko 2 złote. Oto szczęśliwe cyfry.
6, 7, 2, 4, 3, 9, 5. Wszystkim zwycięzcom serdecznie gratuluję. Losowania Lotto i Lotto Plus odbywają się we wtorki, czwartki i soboty. To aż 3 szanse tygodniowo na zdobycie upragnionej szóstki w Lotto i też 3 szanse na dodatkowy 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Najszybciej i najwygodniej jest grać online w serwisie na lotto.pl lub w aplikacji na smartfonie. O zaletach tego sposobu gry przekonało się już ponad 500 000 osób. A o godzinie 21:50 będę miał przyjemność spotkać się z Państwem ponownie podczas wieczornych losowań. Tymczasem życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.
Życie jest pełne wielkich chwil. Mogą się rodzić z czegoś małego, być jednym gestem, porywać miliony. Są ciszą, skupieniem i łzami szczęścia. Są czymś, na co totalizator sportowy z dumą ma wpływ. Już od 65 lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.